Cześć, hej, dzień dobry i dobry wieczór. Ja nazywam się Sylwia Maksym, a Ty słuchasz podcastu Kobieta w Sporcie. To miejsce, w którym udowadniam, że sport, rywalizacja, determinacja, wola walki i chęć zwycięstwa nie mają płci. To opowieści kobiet sportowców o sporcie, o wysiłku i o tożsamości. O gonitwie za własnym ja, sukcesem, sławą, złotym medalem, uznaniem, wyznaczonym celem, ale i obalaniem stereotypów. Posłuchaj rozmów z kobietami, które żyją dla sportu, pracują ze sportowcami i są sportowcami. Łączą sport z codziennym życiem, rodziną, pracą i w całości oddają się wysiłkowi. To silne, ale i niesamowicie wrażliwe, emocjonalne kobiety. Ich historie bawią, uczą, rozczulają, ale i pozwalają na dywagowanie o rzeczach, o których nie mówimy głośno w sporcie, czyli o braku równości. Sport nie powinien mieć barier, a mimo to nadal są widoczne i odczuwalne. Nadal świat sportu dzieli się na męski i żeński. Moim podcastem, rozmowami i działaniem chcę to zmienić. Kobiety w sporcie potrzebują kibiców, uznania, równouprawnienia, decyzyjności i odwagi. Właśnie dlatego powstał ten podcast, żeby inspirować, działać, tworzyć, wszystko to robić razem, wspólnie, w dobrej współpracy, w dobrych emocjach, z dobrym celem i przekonaniem o tym, że kobiety mają moc, kobiety mają siłę, są zdeterminowane, silne, uśmiechnięte, wrażliwe, ale uparcie dążą do celu. Chcą wygrywać, chcą zdobywać pierwsze miejsca, dostawać złote medale, ale i w tym tak naprawdę godzić swój zawód, obowiązek, hobby, przyjemność z życiem rodzinnym i poszerzaniem swoich horyzontów, rozszerzaniem swojej wiedzy i nabywaniem niezwykłych doświadczeń. Kobiety mają troszeczkę trudniej niż mężczyźni w wielu aspektach. Nie chcę przedstawiać tutaj różnic i barier. Ten podcast jest po to, żeby je pokonywać i łamać stereotypy. Więc jak najbardziej to zrobimy. Dlaczego kobieta w sporcie? Dlatego, że sama nią jestem. Amatorsko uprawiam kolarstwo górskie, gdyż troszeczkę za późno przypomniało mi się, żeby robić to zawodowo. Ale wiem jedno. Całe życie marzyłam o tym, żeby pracować w sporcie. Zrealizowałam to. Od 2020 roku pełnię funkcję dietetyczki sportowej reprezentacji polskiej kobiet w piłce nożnej. Pod moją opieką są nie tylko piłkarki nożne, ale również piłkarki ręczne, siatkarki, biatlonistki, lekkoatletki, kolarki górskie i szosowe, triatlonistki i kobiety, które po prostu kochają sport. Ja naprawdę doskonale rozumiem ich potrzeby i trudności, z którymi się spotykają na swojej drodze. Wiem, jak trudno przebić się kobiecie w sporcie i pogodzić życie prywatne i zawodowe ze sportem.
Więc, droga kobieto, która słuchasz tego podcastu, jeśli tylko chcesz do nas dołączyć, to serdecznie Cię zapraszam. Bardzo Cię potrzebujemy. Twojej historii, Twoich opowieści, Twoich inspiracji i dobrych rad, które masz na przykład dla tych, które czasami czują się gorzej, słabiej i mniej chętnie podchodzą do realizowania swoich planów i osiągania celu. Zawsze uważałam, że w nas kobietach tkwi niesamowita moc i siła. Ale nie wszystkie jeszcze jesteśmy pewne co do jej występowania i natężenia. Ten podcast ma na celu to zmienić. Ten podcast ma na celu sprawić, że różnice płci, różnice między sportem męskim i żeńskim w końcu przestaną być dostrzegalne i w końcu dojdziemy do porozumienia, że te różnice tak naprawdę nie występują. Sportu nie dzielimy na męski i żeński, sport to sport. Każda zawodniczka, jak i każdy zawodnik chce po prostu wygrywać. Chce być najlepsza i najlepszy w swojej dyscyplinie. Chce zdobywać złote medale i stawać na podium. Chce tak naprawdę codziennie podnosić własną poprzeczkę coraz wyżej, mocniej, lepiej, dokładniej i z jeszcze większym zaangażowaniem. Niesamowicie się cieszę. Ten odcinek nagrywam chyba piąty bądź już nawet siódmy raz. Ale mam tak dużo do powiedzenia, że ciężko jest mi zebrać myśli, mimo że one były już wcześniej spisane. Mam nadzieję, że ten podcast przyniesie dużo dobrego. Mam nadzieję. Jestem przekonana, że właśnie tak będzie, bo właśnie z taką intencją go tworzę. Będzie na pewno dużo emocji. Po raz pierwszy te emocje odczułam, rozmawiając z kobietami i o ich potrzebach, które wynikają z dużego zaangażowania w swój sport zawodowy, bądź też sport amatorski, który jest równie wymagającym, gdyż wtedy trzeba pogodzić troszeczkę więcej dodatkowych zajęć razem. Wiem, jak trudne może być podejście do sportu zawodowego dla młodych dziewczynek, dla młodych nastolatek, które dopiero rozpoczynają swoją karierę i wchodzą w sport zawodowy. Trudność decyzji, trudność podjęcia dobrej decyzji, odpowiedzialność, a tak naprawdę też zdanie się na samą siebie jest bardzo wymagającym czynnikiem i bardzo wymagającym czasem. Uważam, z perspektywy doświadczenia i obserwacji, że warto jest dobrze dziewczynki do tego przygotować odpowiednią rozmową, odpowiednim nastawieniem i odpowiednią pracą mentalną, którą są w stanie wykonać dobrze do tego przygotowani specjaliści.
Podobnie jak i kobiety, które już kończą swoją zawodową karierę, niezależnie od tego, czy ten koniec wystąpił naturalnie z racji ich doświadczenia i wieku, czy też na przykład był spowodowany niestety dosyć mocną, silną kontuzją, która wpłynęła na to, iż zakończenie kariery musi wystąpić nieco wcześniej. One również potrzebują naprawdę dużej, dobrej pomocy, która zazwyczaj będzie miała na celu wprowadzenie ich w nowy świat nowego zawodu, poradzenie sobie w trudnej sytuacji nawet i być może mentalnej i tak naprawdę dodanie nowej wiary w te same skrzydła, które zostały troszeczkę już naruszone. Tych punktów zapalnych i działalności okołosportowej jest bardzo dużo. Dlatego tak bardzo zależy mi na zrzeszeniu wszystkich kobiet pracujących w sporcie. Mój podcast kieruję głównie dla kobiet, ale będzie mi niesamowicie miło, jeżeli pojawi się tutaj mężczyzna, który dzięki odsłuchiwaniu naszych rozmów będzie chciał poznać bardziej kobiety, poznać emocje, które w nas buzują, który będzie chciał poprawić swoją komunikację z kobietami, z którymi pracuje, na przykład jako trener czy inny profesjonalista, który jest po prostu niezbędny w sztabie czy w klubie, w zespole, niezależnie od dyscypliny. To nie tylko poprawa komunikacji i poznania emocji, które tkwią w kobietach, ale tak naprawdę poznanie problemów, potrzeb, kłopotów, z którymi na co dzień borykają się kobiety w sporcie. Jest tych problemów naprawdę bardzo dużo i uważam, że jeżeli będziemy mówić o nich otwarcie i coraz głośniej, to szybciej będziemy w stanie je wyeliminować. Droga kobieto słuchająca tego podcastu, bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Obiecuję Ci, że będę dla Ciebie tworzyć, bo tworzę też dla siebie i dla mojego najbliższego grona, które tak naprawdę ciągle się poszerza. Im dłużej pracuję w sporcie, tym zawieram coraz więcej wartościowych znajomości, tym więcej tworzę niesamowitych projektów i tym samym tak naprawdę bardziej poznaję Twoje potrzeby, nasze potrzeby, Wasze potrzeby, które są niesamowicie ważne i żadna z nich nie jest ważniejsza czy mniej ważna. Wszystkie mają tą samą rangę ważności. W kobiecym sporcie jest naprawdę wiele do zrobienia, więc bardzo się cieszę, że poniekąd mogę mieć wpływ na rozwój sportu, gdyż tak jak wspominałam, od 2020 roku jestem dietetyczką reprezentacji polskich kobiet w piłce nożnej, ale już od ponad 6, prawie 7 lat współpracuję z zawodniczkami i zawodnikami wielu dyscyplin sportowych, w tym głównie sportów wytrzymałościowych, ale i sportów drużynowych. Więc cieszę się, że mogę otrzymywać bezpośredni feedback ze strony moich podopiecznych, gdyż wtedy mogę stanowić dla nich najlepsze wsparcie. Oczywiście w tej materii, w której znam się najbardziej, czyli w dietetyce sportowej.
Jednak pracując z innymi profesjonalistami, wiem, kiedy pojawia się moment, w którym być może nawet należy zaproponować zawodniczce czy zawodnikowi skonsultowanie się z innym specjalistą. Więc takich rad na pewno w tym podcaście nie zabraknie. Na pewno nie z moich ust, ale właśnie z ust kobiet, które pracują w innych zawodach, ale nadal w sporcie, dla sportu i ze sportem. Tego wszystkiego możesz się spodziewać w podcaście Kobieta w Sporcie, a ja obiecuję Tobie, że dołożę wszelkich starań, żeby ten podcast był niesamowicie ważny, potrzebny i żeby był takim narzędziem, na które będziesz wyczekiwać. A propos wyczekiwania, mój podcast Kobieta w Sporcie, jego nowe odcinki będą pojawiały się co drugą niedzielę. Oczywiście będę o tym informować na wszystkich kanałach w social media, które prowadzę, czyli na Instagramie, Facebooku, swojej stronie internetowej, a także na TikToku, bo rozpoczynam również działalność na tym kanale. Serdecznie zapraszam Cię do odwiedzenia mojej strony internetowej www.sylwiamaksym.pl. Tam znajdziesz wszelkie informacje dotyczące i kobiet w sporcie, i mojej aktywności i działalności dotyczącej aktywności fizycznej i dobrego, zdrowego odżywiania w sporcie. Chcąc jeszcze lepiej poznać Twoje potrzeby, by dopasować treści, które mają znaleźć się w moim podcaście, zachęcam Cię do zapisania się na mój newsletter. Link oczywiście umieszczę w opisie tego odcinka, a sam podcast będzie dostępny na wszystkich możliwych, bardzo popularnych platformach podcastowych, czyli na Spotify, Apple Podcast, YouTube, Google Podcast i zobaczymy, na której platformie jeszcze uda mi się go umieścić. Prawie zapomniałabym Ci powiedzieć o tym, że od ponad 2 lat prowadzę podcast Paliwo z Roślin, a więc Kobieta w Sporcie nie jest moim pierwszym podcastem. Paliwo z Roślin to miejsce, w którym przedstawiam pozytywne aspekty prowadzenia diet roślinnych, a także aktywności fizycznej. Rozmawiam z wieloma specjalistami, specjalistkami, którzy pracują w sporcie i dla sportu. Od ponad roku prowadziłam w podcaście Paliwo z Roślin cykl Kobieta w Sporcie. Dlatego też między innymi zrodziła się potrzeba po prostu stworzenia nowego podcastu, który będzie dotyczył tylko i wyłącznie kobiet w sporcie. Mimo to zapraszam Cię serdecznie, żebyś odwiedziła mój podcast Paliwo z Roślin i odsłuchała poprzednie nagrania z niesamowitymi kobietami, które opowiadają o swoich sportowych historiach. Dlaczego warto zapisać się na newsletter? A właśnie po to, żeby mieć realny wpływ na rozwój mojego podcastu Kobieta w Sporcie, żebyś mogła na równi ze mną w nim uczestniczyć, być może również jako gościni. Serdecznie Cię zapraszam, jeżeli masz tylko taki pomysł wystąpienia w moim podcaście, to będzie mi bardzo miło, jeżeli się do mnie odezwiesz. Być może sama chciałabyś posłuchać rozmów z kobietami w sporcie, które niesamowicie Cię wspierają, inspirują i których historię chciałabyś poznać. Też mi napisz ten pomysł, na pewno go wykorzystam. Być może są jakieś tematy, które są dla Ciebie trudne jako dla kobiety sportowca i chciałabyś, aby były poruszone wraz z innymi specjalistami, którzy mieliby się pojawić w podcaście Kobieta w Sporcie. To też oczywiście serdecznie Cię zachęcam i namawiam do tego, żebyś mi o tym napisała. Zapisanie się na newsletter też będzie niosło na pewno za sobą inne korzyści, ale o nich wkrótce, ponieważ nie chcę przedłużać tego pierwszego odcinka, a wolę przejść do konkretów. Nagrałam już 3 najbliższe odcinki, które będą się pojawiały z co dwutygodniową częstotliwością w każdą niedzielę, jak już o tym wspominałam. Na pewno moim największym i najważniejszym założeniem jest przekazywanie dobrej jakościowo treści, ale przede wszystkim szanowanie Twojego czasu i dotrzymanie obietnicy. Więc priorytetem jest dla mnie publikowanie odcinków co 2 tygodnie w niedzielę, żeby móc Cię ciągle inspirować, wspierać i tak dobrze, pozytywnie bodźcować. Mam nadzieję, że słyszysz uśmiech w moim głosie. Jak najbardziej wszystko to mówię, cały czas się uśmiechając, bo uważam, że uśmiech i w środku, i na zewnątrz jest niesamowicie ważny, chociażby do tego, żeby codziennie podnosić swoją własną życiową poprzeczkę coraz wyżej, żeby stawiać czoła wszelkim problemom, ale żeby też się stawać lepszym człowiekiem, lepszym sportowcem, lepszą partnerką, lepszą przyjaciółką, mamą, córką, siostrą. Działajmy. W nas siła. Wszystkiego dobrego, droga kobieto w sporcie. Mam nadzieję, że będziesz mnie odwiedzać regularnie i będziesz chciała wraz ze mną rozwijać ten podcast. Dziękuję za Twój czas. Ja nazywam się Sylwia Maksym, a Ty słuchałaś podcastu Kobieta w Sporcie. Do usłyszenia w niedzielę za 2 tygodnie. Pa, pa!